Dzień dobry, witam Państwa. Dziś porannym gościem Radia Kraków jest Andrzej Duda, były minister w Kancelarii Prezydenta Lecha Kaczyńskiego, kandydat na urząd prezydenta Krakowa z ramienia Prawa i Sprawiedliwości. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie pana redaktora i wszystkich radiosłuchaczy w ten pierwszy jesienny poranek w tym roku.
Dobrze, że złoty.
Właśnie, to najważniejsze.
Panie ministrze, wczoraj radni miasta Krakowa przegłosowali uchwałę, zgodnie z którą wybory do rad dzielnic odbędą się w styczniu. To dobrze?
No przede wszystkim ta uchwała, która została wczoraj podjęta przez krakowskich radnych, była odpowiedzią na pismo komisarza wyborczego w Krakowie, które zostało skierowane do przewodniczącego Rady Miasta jeszcze w czerwcu. W tym piśmie pani komisarz właśnie podnosiła propozycję, już w pierwszych słowach tego pisma zwróciła się o rozważenie możliwości niełączenia wyborów do Rady Dzielnic z wyborami do Rady Miasta Krakowa i bezpośrednimi wyborami prezydenta miasta Krakowa. Uzasadniała to wieloma problemami, jakie wiążą się z tak połączonymi wyborami. To są właściwie zupełnie odrębne wybory, dlatego że wtedy, kiedy toczą się wybory do rad dzielnic, niezależnie od tego, czy są jeszcze inne wybory, czy nie, trzeba ustanowić odrębne komisje, a więc wyborca musi przechodzić z lokalu do lokalu. To wywoływało wcześniej wiele problemów. Często zdarzały się sytuacje, że osoby przychodziły zagłosować, głosowały w jednej komisji, nie zdając sobie sprawy z tego, że powinny iść jeszcze do kolejnej po to, żeby oddać głos i to powodowało wiele perturbacji.
Radni Platformy twierdzą, że to zwiększy koszty, które miasto będzie musiało ponieść.
No raczej nie zwiększy to kosztów, dlatego że kwota przeznaczona na wybory do rad dzielnic i tak jest wyodrębniona, zaplanowana w budżecie, bo tak jak powiedziałem, muszą i tak powstać odrębne komisje wyborcze. Więc jako tak nie zwiększy to kosztów. Oczywiście większe koszty byłyby, gdyby te wybory mogły się odbywać wspólnie w jednym lokalu. Wtedy byłyby jedne koszty osobowe i wszystkie inne z tym związane. Tutaj takiej sytuacji nie ma, więc to jest taki zupełnie pozorny zarzut i nie znajdujący głębszego uzasadnienia. Natomiast problem jest jeszcze inny, a mianowicie taki, że jest inna ordynacja wyborcza do Rady Miasta i w wyborach bezpośrednich prezydenta miasta, a inna do rad dzielnic, chociażby pod względem finansowania kampanii, gdzie przy wyborach tych do Rady Miasta i na prezydenta są ograniczenia finansowe, czyli kandydaci muszą się mieścić w pewnych limitach. Natomiast w wyborach do rad dzielnic przepisów wprowadzających takie ograniczenia nie ma i to powodowało w przeszłości wiele niejasności, a więc służy to rozdzielenie tych wyborów służy także usunięciu pewnych negatywnych praktyk, które do tej pory były.
Panie ministrze, a może zdecydowano się na taki krok, licząc, że będzie bardzo niska frekwencja. Skoro będzie niska frekwencja, to pojawi się argument, aby zacząć dyskusję o tym, czy rady dzielnicowe powinny istnieć, a jeżeli powinny, to w jakiej liczbie?
Znaczy przede wszystkim Jeżeli zostanę prezydentem miasta, na pewno będę apelował, już dzisiaj jako kandydat apeluję, aby mieszkańcy Krakowa poważnie potraktowali te wybory, zarówno jedne, jak i drugie, a zatem zarówno te, które czekają nas jesienią, jak i te, które teraz po tej wczorajszej uchwale Rady Miasta czekają nas w zimie, bo one się odbędą 9 stycznia. Ja apeluję, aby je poważnie potraktować.
A rady dzielnic powinny pozostać w obecnym kształcie?
Nie chcę dyskutować w tej chwili, czy one powinny pozostać w obecnym kształcie, czy nie. To są tak zwane jednostki pomocnicze gminy, no w naszym przypadku miasta. No to są te instytucje, te ciała, które są tak naprawdę najbliżej mieszkańców. No bo Rada Dzielnicy to są de facto delegaci mieszkańców dzielnicy. W każdej dzielnicy są wybierani. Oni najlepiej znają sprawy swojej, tej najwęższej społeczności lokalnej i mogą wiele spraw załatwić, bo wiele problemów dostrzegają.
A rozmawiał pan o tym z radnym Prawa i Sprawiedliwości Jakubem Batorem, który twierdzi nieco inaczej, że te rady są niepotrzebne już na pewno nie w takim kształcie, nie w takiej liczbie.
To nie rozmawiałem na ten temat z panem radnym Jakubem Batorem. Myślę, że wszystkie te sprawy można przedyskutować na spokojnie. Ja byłbym tutaj daleki od jakichkolwiek pochopnych decyzji. To wymaga pewnych analiz, oczywiście rozmów z radnymi, nie tylko z radnymi Prawa i Sprawiedliwości, ale z radnymi, którzy zostaną powołani ze wszystkich stron sceny politycznej, krakowskiej sceny politycznej. Będziemy na ten temat rozmawiać. Jeżeli będą zasadne argumenty, dobre argumenty za tym, żeby dokonać tutaj zmian, to być może zmiany zostaną dokonane.
A
Natomiast mówię, jestem daleki od decyzji pochopnych.
czy diety dla zarządów dzielnic powinny być niższe?
To sprawa dyskusyjna. Na pewno nie powinny być przesadnie wysokie. Na pewno nie powinny być przesadnie wysokie i na pewno mieszkańcy, no i na pewno kwestia tego, jak rzeczywiście pracują zarządy, powinna być transparentna, czyli powinno to być przejrzyste, tak żeby mieszkańcy dobrze wiedzieli, za co te środki publiczne, na co te środki publiczne są wydatkowane, jak pracują te osoby.
A powinny pozostać na obecnym poziomie, czy powinny zostać obniżone, jak twierdzi radny Jakub Bator? Złożył nawet projekt takiej uchwały.
Ja powiem tak, jeżeli Rada Dzielnicy, jeżeli zarząd dzielnicy dobrze pracuje, no to pamiętajmy o tym, że za dobrą pracę, która rzeczywiście jest realizowana na rzecz mieszkańców i przynosi efekty, należy się jakieś wynagrodzenie.
A jeżeli źle pracuje?
Czasem to są takie trochę populistyczne głosy, żeby obniżać, obniżać, bo jednak trzeba poświęcić trochę czasu, jeżeli ktoś chce dobrze wykonywać swoje obowiązki. Ja bym chciał przede wszystkim, żeby bardziej przejrzyste było działanie zarządów dzielnic, żeby mieszkańcy mieli lepszą informację na temat tego, co rzeczywiście dla nich jest robione, w jaki sposób ten zarząd działa, co czyni dla mieszkańców. Wiem, że dzisiaj na tym tle jest wiele kontrowersji, że w wielu dzielnicach no, są zgłaszane pretensje o to właśnie, że Że zarówno rady, jak i zarządy nie działają tak, jak mieszkańcy by sobie tego wyobrażali, ale czasem trzeba przyznać, jest to też związane ze znacznie szerszymi problemami, nie tylko takimi problemami o charakterze dzielnicowym, ale bardziej o charakterze miejskim.
Panie ministrze, poseł Łukasz Gibała w poniedziałek na konferencji prasowej przekonywał, że jeżeli Kraków będzie miał prezydenta z Platformy Obywatelskiej, to dzięki temu będzie dostawał większe środki z budżetu centralnego. Co pan na to?
No jak to można skomentować? No to taka, no trochę powiedziałbym dziwna gra, trochę to pobrzmiewa jakimś szantażem wobec mieszkańców Krakowa. Jak nie wybierzecie kandydata Platformy Obywatelskiej, to nie będzie pieniędzy. No, powiem tak, no jeżeli rząd poważnie traktuje samorząd terytorialny, jednostki tego samorządu, to i mieszkańców w efekcie, to takie sytuacje w ogóle nie powinny mieć miejsca, w związku z czym należałoby uznać, że to jest kompletnie, to jest jakiś argument, który jest kompletną bzdurą. Pamiętajmy o tym, że to nie władzom samorządowym daje się pieniądze, tylko pieniądze daje się obywatelom, bo one mają służyć realizacji celów publicznych przede wszystkim.
A jak pan traktuje zapowiedź budowy metra w Krakowie złożoną przez również posła Gibałę?
Oczywiście jako krakowianin, człowiek, który na co dzień boryka się tutaj z problemami komunikacyjnymi, które wszystkich nas dotykają, bardzo bym chciał, żeby w Krakowie istniała sprawna komunikacja, która szybko dowiezie nas do pracy, do szkoły. Natomiast no, musimy być realistami. Koszt budowy metra jest bardzo wysoki i chociaż uważam, że metro powinno być w Krakowie budowane, no to mam świadomość, że jeżeli przystąpimy do realizacji takiej inwestycji, to nie nastąpi to szybko, więc trudno mówić o tym, że to będzie jakaś inwestycja o charakterze pierwszoplanowym. Myślę, że powinniśmy i ja jako prezydent na pewno będę zmierzał w tym kierunku, żeby poszukiwać takich rozwiązań, które nie będą wymagały aż takich nakładów, czyli takich rozwiązań, które będą dawały możliwość wykorzystania już istniejącej infrastruktury.
A przesiadł się pan wczoraj na rower, podobnie jak wojewoda Kracik?
Nie, nie, nie przesiadłem się wczoraj na rower, ale korzystałem z komunikacji miejskiej. Komunikacja miejska, zwłaszcza tam, gdzie są buspasy, jest znacznie szybsza niż transport samochodowy, więc kto tylko ma taką możliwość, żeby korzystać z buspasa jadąc autobusem, to gorąco polecam. Tramwaj też jest bardzo często znacznie szybszy niż samochód, także polecam z całego serca komunikację miejską.
A jak pan ocenia ten pomysł Stanisława Kracika, aby do pracy przyjechać na rowerze? To dobry pomysł, jeżeli chodzi o kampanię wyborczą?
No, pytano mnie o to już wczoraj. Ja powiem tak, no to takie trochę zbyt kampanijne mi się wydaje, bo gdyby pan wojewoda Kracik miał taki styl życia, że dojeżdżałby na tym rowerze do pracy codziennie, To oczywiście byłoby to absolutnie godne pochwały i nie wywołałoby żadnego uśmiechu na mojej twarzy. Natomiast jeżeli zrobił to tylko jednorazowo po to, żeby telewizja go sfilmowała, a więc czysto dla celów kampanijnych, no to cóż można komentować. Ja się śmieję, że słyszałem o takich politykach, którzy w taki właśnie dzień jak wczoraj jadą rowerem do swojej pracy, a za nimi jedzie służbowa limuzyna, która im wiezie garnitur i teczkę. No.
A jak będzie wyglądać kampania kandydata Andrzeja Dudy?
A przede wszystkim będzie wyglądała tak, że będę, mam nadzieję, jak najwięcej spotykał się z mieszkańcami, bo uważam, że to jest najważniejsze, ta kwestia bezpośredniego kontaktu, nie tylko kandydata, ale chciałbym, żeby ta kampania już wyznaczyła pewną praktykę mojego działania, jaką będę stosował jako prezydent miasta. Dużo ostatnio spotykam się z mieszkańcami, chodzę na bardzo rzeczywiście wiele spotkań, praktycznie codziennie są spotkania. To nie są spotkania, które są organizowane specjalnie dla mnie, to w wielu przypadkach są takie spotkania, które odbywają się po prostu w ważnych dla mieszkańców sprawach, jak choćby kwestia miejscowych planów zagospodarowania przestrzennego czy bezpieczeństwa na osiedlach. Słucham, co krakowianie mają do powiedzenia, zgłaszają wiele uwag.
A ma pan już skompletowany sztab wyborczy?
Jeszcze dokończę tą myśl. Uważam, że prezydent miasta, już urzędujący prezydent miasta powinien na takie spotkania chodzić i to nie wysyłając swoich zastępców, bo zastępcy nie są wybierani przez mieszkańców w wyborach bezpośrednich i mają nieco inny stosunek do pełnionego urzędu. Ja uważam, że cała rzecz polega na tym, że właśnie ten prezydent, który został wybrany przez mieszkańców, powinien chodzić na spotkania z nimi.
A wybrał pan już sztab wyborczy?
Kompletuję sztab wyborczy. Mogę powiedzieć, że te działania są już na ukończeniu. W najbliższym czasie krakowianie <laughs> zostaną poinformowani o tym, kto jest w sztabie.
Czyli kto w nim jest w tej chwili? To tajemnica, panie ministrze?
No zawsze jest jakaś kuchnia przy okazji wyborów. Każdy sztab, każda grupa, która wspiera kandydata, to nie tylko my, ale również i w Platformie Obywatelskiej, ale również ci, którzy są zgrupowani wokół pana prezydenta Jacka Majchrowskiego, mają swoje tajemnice, mają swoją taktykę w wyborach i mam nadzieję, że to będzie dla krakowian interesujące. Mam nadzieję, że te wybory przebiegną, że tak powiem, ładnie. To znaczy, że to będzie taka elegancka walka o fotel prezydenta Krakowa.
Bardzo dziękuję. Dziś moim i państwa gościem był Andrzej Duda, kandydat na urząd prezydenta Krakowa z ramienia Prawa i Sprawiedliwości.
Bardzo dziękuję i życzę dobrego dnia.